Chciałam Wam pokazać y, rzeczy, które będę sprzedawała na Vinted. Mm, I będą fajne. Więc no, możecie zobaczyć i bardzo Was proszę, żebyście wpadali na mój Vinted. Po prostu, nie wiem, zobaczyli tam chociaż. Jak Wam się coś spodoba, to zachęcam do zakupu. Bo naprawdę są mega fajne rzeczy. I no to zacznijmy od bryloki igła jubilerska dwa razy truskaweczki. No to truskaweczki mam trzy. Jedna jest taka jaśniutka, o proszę. Druga jest taka. I trzecia też taka sama. Czyli mogą być na przykład dla kogoś matching, a to jest taka troszkę z jaśniejszymi koralikami, jest trochę więcej koralików. No to to jest y, brylok igła jubilerska dwa razy wisienki. Dobrze, już tutaj pokazuję. Tak wyglądają wisienki. Są takie też matching można mieć. Są takie o. Kolejna rzecz to jest yy, brzoskwinka. Mam akurat brzoskwinki trzy. Pierwsza brzoskwinka jest taka dwukolorowa, bo jest jasny i ciemny. Tutaj o. Więc tak jest pierwsza brzoskwinka. Druga brzoskwinka jest taka i trzecia też jest taka. Są, można też mieć matching. Dobra. Kolejna rzecz to jest bransoleteczka. Ale pokażę Wam inaczej. Kolejną rzecz to damy yy, kokardki małe. Kokardki małe to są takie. Zaraz Wam wszystkiego powiem ceny. Już sobie tutaj układam. Tak, to są kokardki małe. Tak są yy, takie. To, to są kokardki małe. Mm, to jest naszyjnik. Dobrze, naszyjnik jest taki, ops, taki o. Taki można sobie go zapiąć. Jest taki duży, o ładny, kolorowy. Mm, potem to jest... Jeszcze muszę sobie zobaczyć, co tutaj jest na mojej liście. Mam tutaj napisane. Dobra, już sobie przeczytam. <coughs> Sorry, ale trochę <coughs> jakbym miała chrypkę. No, musiałam troszkę się wykaszleć, bo mam chrypkę. Taki jeden. To jest yy, yy, brylok, yy, kokardki duże.
Jeszcze druga duża, o taka. To są te duże. Mam od góry zapięcia. I jeszcze mam... O nie, jeszcze muszę zobaczyć, co tutaj mam. Pomarańczki. Yy, dobra, pomarańczki. Już wam pokazuję wszystkie pomarańczki moje. Pomarańczusie. Hop, takie są matching. A tu jest jeszcze jedna taka z jeszcze z cytrynkami i z różnymi kolorkami. Mm, tu wam pokażę. Bransoletka jest taka. Mm, o, na zapięcia. Mm, jeszcze jest taka cytrynka. Mm, I tak się prezentuje cytrynka. Teraz wam powiem, mm, tutaj są te wszystkie rzeczy. I będę je wystawiała dopiero na Vinted, więc wam powiem wszystkie mm, punktacje. Truskaweczka kosztuje trzy złote. Jedna. Brylok y, wisienki kosztuje mm, taj trzy złote. Y, brzoskwinki kosztuje trzy złote. Mm, kokardki małe trzy złote. Naszyjnik siedem złotych. Mm, mm, kokardki duże cztery złote. Pomarańczki trzy złote. Cytrynka trzy złote i bransoletka pięć złotych. Tak się prezentują wszystkie moje ceny z rzeczy, które będę dodawała na Vinted. Mm, tutaj gdzieś tu albo tutaj w, nie, tutaj w górnym rogu wam dopnę nazwę Vinted, więc no mam nadzieję, że ktoś wpadnie, bo będzie mi wtedy bardzo miło, jak jeszcze ktoś coś kupi, to naprawdę będzie y, po prostu mi tak, będę tak wdzięczna, bo widziałam różne dziewczyny na TikToku, które sprzedawały po piętnaście jakieś bryloczki, ale one miały ładniejsze, no tak, ja dopiero, ja nie umiem tak za bardzo robić bryloczków, ale staram się jak mogę i mam nadzieję, że spodobają wam się te bryloczki. Porobiłam jeden mm, filmik też na moim kanale właśnie mm, z takimi bransoletkami. Pokazywałam te wszystkie rzeczy, oprócz tej bransoleteczki, bo ją robiłam przed chwilą. No to ogólnie to tak się te rzeczy prezentują, bo po prostu no nikt ode mnie jeszcze nic nie kupił. Pokazywałam te rzeczy. Teraz sobie zrobiłam taką właśnie specjalną listę, żebyście może chcieli wziąć i mm, może byście chcieli kupić Jak tak, to za to bardzo Wam dziękuję. No i mm, mój kanał, no to możecie sobie zobaczyć na drugim kanale są jeszcze pokazane te wszystkie rzeczy, a tam jest też pokazana bransoletka, tylko że taka inna moja, ale one są identyczne, tylko że z innymi kolorami tych koralików, bo brałam po prostu takie o. Mm, więc no to tyle na dzisiaj. I jeśli będziecie chcieli z koralików, zapinek, to mam jeszcze igły jubilerskie i różne takie rzeczy. Mam ogólnie całą półkę koralików, żeby nagrywać dla was. Nagrywać dla was. I po prostu chciałabym, żeby ktoś się jeszcze nad tym zainteresował, bo może komuś się to spodoba. A to ten Vinted jest mojej mamy, bo nie mam po prostu jeszcze osiemnastu lat, nie jestem pełnoletnia i po prostu jeszcze nie mogę brać i mieć swojego Vinted, więc sprzedaję u mojej mamy, ale no po prostu tam będzie wszystko wystawione. Tam są też stare ceny, ze starych cen też można kupować. Stare ceny są gorsze troszkę, bo takie bryloczki, na przykład ten, wisienki, truskawki, pomarańczki, co były po pięć złotych, ale to też właśnie i kokardki małe, właśnie też można kupować te po pięć złotych, ale są dwie ceny, przepraszam, są dwie ceny tych samych rzeczy, więc po prostu no, wiecie, jak chcecie, ja bym was bardzo zachęcała, no bo naprawdę staram się, wkładam w to serce, po prostu bardzo lubię to. I tutaj ogólnie będę segregowała zaraz. Zrobiłam sobie takie coś z rolek specjalnie na to. Więc bardzo was ogólnie proszę o to, byście mogli wpaść. Jak nie możecie kupić, to dobra, nie możecie, ale no bardzo bym wa-, was jeszcze prosiła, jeśli macie taką możliwość, to zapraszam na mój Vinted i to na tyle na tym odcinku. Pa!